A to, a to takie coś, takie...
Niechże się ciocia uspokoi.
Jak tak dalej pójdzie, to będę musiała w lecie jechać do Karlsbadu i tam sztrudel pić.
Ja z ciocią pojadę.
Obejdzie się.
O cóż poszło? Zdaje mi się, że to lokatorka z parteru, ta co się truła.
Tak, tak, ta sama wyszła ze szpitala, skandal. Przecież po czymś podobnym trzymać jej w kamienicy nie mogę, sama byłaś świadkiem. Jak ją wynosili, to była prawie naga. Horrendum. Wymówiłam jej mieszkanie.
Tak? A to się dobrze składa. Nam właśnie podwyższyli. My chętnie to mieszkanie weźmiemy.
Obejdzie się.
Przecież mogłaby to ciocia zrobić dla nas, jako dla krewnych.
Za ciężkie czasy na zbytki.
Rozumiem. Ciocia przypuszcza, że nie będziemy płacili.
Ja tam nic nie przypuszczam, tylko wiem, że żyjecie nad stan.
No, no.
Chodzicie do teatru i to na same masowe sztuki.
Trudno przecież.
Prenumerujecie pisma.
To już ciocia daruje, ale
Ja zawsze pożyczę i wystarcza. Nie pożyczę, to świat się nie zawali, że tam drukowanych bajt nie będę czytała. Przyjmujecie gorącą kolacją.
to konieczne.
Aha, no jak konieczne, to się nie skarż, że ci nie wystarcza.
Nie możemy żyć jak...
Jak my? Zobaczymy, jak będziecie śpiewali na starość. Ja i Felicjan mamy inne pod tym względem zasady.
Mój mąż nie umie się oszczędzać, ja także.
Skoro miałaś takie usposobienie, trzeba było iść za tego aptekarza z Bóbrki, co się o ciebie starał. Namawiałam cię.
Przecież on rok temu umarł na suchoty.
No właśnie, miałabyś kamienicę i byłabyś wdową.
O!
Nie ma co, o, byt zabezpieczony to podstawa życia. A co do męża, można go uchodzić, pensję zabierać, gdy zafasuje. Co dzień dwie szóstki na kawę do łapy, a cygara samej kupować i suszyć na piecu. Inaczej taki pan może cię zrujnować.